dwunastego marca tysiąc dziewięćset dziesiątego roku w Stryju pod Lwowem przyszedł na świat Zygmunt Szendzielarz, późniejszy oficer zawodowy czwartego Pułku Ułanów Zaniemeńskich. Do historii przeszedł jako dowódca największego i najbardziej znanego oddziału partyzanckiego A K na Wileńszczyźnie, piątej Brygady Wileńskiej A K. W czasie okupacji niemieckiej w latach czterdzieści trzy czterdzieści cztery jego oddział walczył zarówno z okupantem niemieckim i, e, formacjami kolaboranckimi litewskimi, jak i z partyzantką sowiecką. Po czterdziestym czwartym roku major Łupaszka wznowił działalność partyzancką na Białostoczyźnie i Pomorzu, walcząc przeciwko władzom komunistycznym. Aresztowany w połowie czterdziestego ósmego roku, po pokazowym procesie został skazany przez komunistyczny sąd na karę śmierci, wykonaną w więzieniu mokotowskim w Warszawie ósmego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku. Jego szczątki zostały odnalezione w kwaterze Eł Cmentarza Powązkowskiego w Warszawie i zidentyfikowane w dwa tysiące trzynastym roku. Major Łupaszko to symbol żołnierza wyklętego, ale na jego chlubnej bojowej karcie cieniem kładzie się zbrodnia odwetowa na litewskiej ludności cywilnej, dokonana przez piątą Brygadę Wileńską w Dubinkach i okolicy w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Nieznane pojęcia pokoju za wszelką
Nie stąpi duchu.